Param, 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 pararara. Cześć! Jesteście gotowi wybrać się z nami w kolejną podróż? Jeśli tak, zapraszam Was do zwiedzenia firmy Eryk. Jak tylko dowiedziałam się, że ich pracownicy realizują projekty w ponad 40 krajach, wybrałam się do nich z walizką. Jeśli i Waszą pasją jest podróżowanie i zwiedzanie różnych zakątków Europy i świata, zostańcie z nami, bo będziemy mówić o tym, że jest praca w regionie.
Nasza firma zajmuje się instalacjami mechanicznymi i elektrycznymi właściwie na całym świecie. Dla naszych klientów, często w siedzibie klienta, ale częściej to nasz klient sprzedaje swój produkt, jakąś linię przemysłową, linię do pakowania z montażem. I to my jesteśmy tym montażem. Robimy również instalacje elektryczne w budynkach, w szpitalach, w parkingach, wszystko co jest potrzebne naszym klientom. Firma istnieje w Polsce od 2004 roku. Początkowo było to mniej niż 50 osób. Po 10 latach było nas więcej niż 100. W tej chwili mamy ponad 200 pracowników. Tereny, gdzie docieraliśmy z naszymi technikami na instalacje, się poszerzały. Na początku to była Skandynawia, później pojawiły się tak egzotyczne miejsca jak Nowa Zelandia, Chiny, Stany Zjednoczone, Grenlandia. No chyba tylko na Antarktydzie nas nie było. Robimy ponad 200 projektów rocznie i dla różnych osób różne rzeczy są ciekawe. Warto wspomnieć o największym i najbardziej nowoczesnym w Skandynawii parkingu automatycznym, o farmach wiatrowych. Mi osobiście bardzo podobało się, jak instalowaliśmy ruchomą scenę w teatrze na wycieczkowcu.
W Eryku pracuję jako elektrotechnik i zajmuję się wszystkimi sprawami elektrycznymi, od podłączania rozdzielni elektrycznych przez budowę transporterów. Bo to chyba nie będę oryginalny, powiem to samo co koledzy. Najlepsze są wyjazdy. Pracuję to tylko 6 miesięcy, więc byłem na dwóch projektach w Danii i w Niemczech. Największy mój projekt, jaki brałem udział, to był projekt budowy szpitala pod Kopenhagą.
W Eryku jestem technikiem, czasami team liderem na projektach. Pracuję już kilka lat jako elektryk. Głównie moje projekty odbywają się w przemyśle. Do tej pory projekty, które najbardziej zapadły mi w pamięć, to na pewno te w przemyśle samochodowym. Ten temat jest dla mnie bardzo interesujący. Dla mnie największą właśnie zaletą pracy w Eryku jest to, że cały czas się rozwijam. Cały czas na każdym projekcie zmagam się z nowymi zagadnieniami, poznaję nowych ludzi i mogę wymieniać się z nimi doświadczeniami.
Moja praca w Eryku polega na oferowaniu usług podwykonawczych w zakresie elektryki i mechaniki przy projektach realizowanych na całym świecie. Przede wszystkim najbardziej cenię sobie bezpieczną pracę w zgranym zespole, stabilne zatrudnienie, częste podróże służbowe w ciekawe miejsca, brak monotonii i wiele wyzwań, które przekładają się na cenne doświadczenia i nowe umiejętności. Firma Eryk zapewnia nam niezbędne narzędzia, transport, zakwaterowanie blisko miejsca pracy, sprzęt, ubrania robocze, środki ochrony osobistej, wszystko, co jest nam niezbędne do bezpiecznej realizacji projektu. Przez ostatnie 2 lata udało mi się pracować W takich krajach Europy jak Dania, Belgia, Holandia, Słowenia, Szwajcaria. Również zdarzył mi się projekt w Stanach Zjednoczonych, co było ciekawym doświadczeniem i niesamowitym przeżyciem.
W Eryku zajmuję się elektryką, jestem stażystą. Przeprowadzam różne instalacje elektryczne na różnych projektach za granicą, jak i w Polsce. W swojej pracy lubię dynamikę pracy, jest fajnie, bo nie jest nudno. No i podróże. Udało mi się pracować w takich krajach jak Grecja, Dania, Francja, Niemcy, Polska. Ogółem można jeździć po całym świecie. Jako stażysta w Eryku mam możliwości podwyższenia swoich umiejętności i kwalifikacji, takich jak na przykład język angielski, dodatkowe kwalifikacje typu zwyżki albo dodatkowe kursy na elektryka, jak i mechanika.
Poszukujemy pracowników z wieloletnim doświadczeniem elektrycznym i mechanicznym oraz pracowników młodych, chętnych nauczyć się czegoś od nas, od naszych techników, którzy chcą i są zainteresowani rozwojem swojej kariery poprzez różnego rodzaju kursy, które mamy. Oprócz tego poszukujemy ludzi, którzy są ambitni. Ambitni pod względem pracy, pod względem stylu życia. Posiadamy program stażowy. Ten program już działa u nas około roku czasu. Są to osoby, które tak naprawdę są bez doświadczenia. Niektóre z nich mają wykształcenie, przykładowo zawodowe, elektryczne, ale też są to osoby, które nie mają tego doświadczenia, ale chcą się przebranżowić, chcą posmakować czegoś innego. Oprócz tego takim podstawowym szkoleniem, na które wysyłamy techników, to jest szkolenie, które odpowiada za umiejętność prowadzenia wózków widłowych i tak zwanych scyzorliftów. Głównym benefitem, jakim tutaj, z jakiego ja korzystam i z jakiego korzystałem jako technik, to była prywatna służba zdrowia. Kolejnym benefitem są różnego rodzaju kursy językowe. Możliwość udziału w różnego rodzaju szkoleniach, które sam pracownik sobie wybiera. Angażujemy się w różnego typu wydarzenia sportowe, biegi oraz dajemy naszym pracownikom możliwość korzystania z kart sportowych.
Jeśli szukasz pracy, która pozwoli Ci zwiedzać różne zakątki Europy i całego świata, to zajrzyj do Eryka, bo jest on wyróżniającym się w regionie pracodawcą.